To znaczy każda nagroda świadczy, akurat ta jest taką samą nagrodą świadczącą o popularności tego serialu, ale jeżeli z roku na rok się dostaje taką nagrodę, to znaczy, że ta popularność nie maleje. A słyszałem, że wzrasta, więc cieszę się.
Słuchajcie, więc kocham was bardzo wszystkich i ściskam was serdecznie i bardzo mocno i w imieniu swoim i moich kolegów serialowych, całej ekipy, reżyserów, producentów. Namawiam was, żebyście głosowali na tegoroczne Telekamery, w której serial kryminalny startuje. Startuje w szranki z innymi serialami, ale pewnie wygra. Natomiast to są tylko moje przypuszczenia, a w waszych rękach jest to, żeby moje przypuszczenia się ziściły, więc głosujcie. Pozdrawiam.
Ja nie mogę zachęcić nikogo do głosowania na serial Kryminalni, dlatego że to jest wasz wybór i jeżeli ktoś lubi ten serial i chce na niego zagłosować, to serdecznie zapraszam.
No moi drodzy, no co ja wam mam powiedzieć? Na kogo macie głosować, jak nie na kryminalnych? Tak naprawdę nie ma innej alternatywy. Serdecznie zapraszam. Pozdrawiam, Kamil Maćkowiak.